Już? W imię Syna i Ducha Świętego. Amen. Dzień dobry Państwu, nazywam się troszkę dalej. Kononowicz Krzysztof. Oto jest jabłuszka moje, złota raneta i antonówka.
Antonówka. Papierówki nie ma.
Papierówki nie ma, ale bardzo smaczne jabłka. Zaraz ja wezmę te jabłuszko. I bardzo proszę, panie redaktorze, się poczęstować i spróbować, czy dobre i powiedzieć do kamery.
Przepyszne. Przepyszne.
I chcę powiedzieć tutaj dla Putina, prezydenta Rosji, że położyliśmy na jego lachę jabłka nasze, antonówki, papierówki, wszystkie, to są zdrowe, a oni dostaną od nas jabłek. O, a przyjadą do nas inne ludzie i kupią od nas jabłka. Niech Putin się nie za bardzo nie skacze za bardzo swoją ropką, tam gazem, że zamknął dla nas granice, zamknął. Jak trzymają, to nie będę jeść. Niech nie skacze Putin tam za bardzo ropką i gazem, bo jeżeli my nie damy mięsa i nie damy jabłek, owoców inaczej, bo to owoc jest, o proszę Państwa, to jest owoc. To jest najlepszy owoc, to od jabłka przybywa najwięcej krwi. Czy to papierówka, czy antonówka, czy szara roneta, czy inne jabłka, już nie będę tu wymieniać, ale od każdego jabłka przybywa krew dla człowieka. Jak ludzie nie będą w Rosji spożywali jabłek, to pomierają. I co Putin robi? Pójdzie naród na Putina, z własnym pójdą na Putina, pójdą ich naród, że nie mają krwi u siebie. A człowiek potrzebuje zawsze mieć u siebie 5 litrów krwi. Czy mężczyzna, czy kobieta. To około 5, to najmniej około 5 litrów krwi musi mieć w organizmie u siebie. Bo idzie, na razie położę jabłko, idzie krew wszędzie. I po palcach, i w głowie mamy krew. Przypuśćmy, ja skaleczyłem palec. Ten o, przypuśćmy, nożem. O, co leci, będę lecieć, panie redaktorze, z palca? Co będzie lecieć, proszę?
Krew.
Mnie kolega uderzył w nos, przypuśćmy. Co będzie lecieć?
Krew.
Głośniej proszę powiedzieć.
Krew.
Przypuśćmy, ja rąbię drzewa i siekierą zaciąłem się z palca drugiego. Co będzie lecieć?
Krew.
Tak samo i ludzie są w każdym państwie, żyją, naród. I jak on się skaleczy się, a nie będzie miał krwi, to gdzie pójdzie? Gdzie umrze? Gdzie pójdzie?
Do piachu, do piachu.
To nie pójdzie, umrze inaczej. A wtedy naród polski, naród rosyjski pokaże dla Putina, że jego wezmą sam ten naród upadła napój mój. Sam naród tu niech stoi. Sam
Nie noża, noża.
a może sam naród ruski, dobra, sam naród ruski pójdzie na jego. Wezmą noże, siekiery, kosy, zaostrzą i pokażą dla Putina, co za ten Putin, że zgłupiał, oszalał, dostał kręćka w głowie, on myśli, że on wygra z tym, z narodem. Nie! Z narodem jeszcze żaden, czy to Putin, czy to amerykański prezydent, czy to polski prezydent, czy jaki, z narodem nikt nie wygrał. Trzeba zawsze słuchać, nie, jak będę jeszcze nie będę mówić chyba, nie?
Jeść jabłka.
Trzeba zawsze, trzeba pierwszy przemówić, a później będę jeść. Trzeba zawsze słuchać naród. <coughs> Co naród powie, to trzeba spełniać. Przykazania. O, na naszego ministra. Napisali hasło rolnicy, napisali. Wejdą do ministerstwa, wejdą. Wywiozą jego na tacce z Marka Sawickiego, wywiozą. Bo już jest pod ministerstwem trumna postawione, już jest taczki postawione, namioty, a Kopaczówna też i górnicy wszyscy poradzą. A jeszcze bezrobotni dojdą. Bo to mało jest rolników. Stoi ciągników. Tylko około 100 ciągników w samej Warszawie stoi. Pod Ministerstwem Rolnictwa. A na drodze ile stoi, bo policja nie puszcza. Bo policja nie puszcza ich. To teraz, jak te resztę dojadą ciągniki, górnicy dołączą się, bo nie darują, bo nie odeszedł prezes górnictwa ze stanowiska, zrobił górników w balona, to górnicy teraz tak się wkurzyli na jego i na minister, na premiera tego, jak on się nazywa, Janusza No, proszę państwa, sznurek dobry. Teraz sznurek inny trzeba. Nie rób tego, ty. Nie rób tego. Jak ja pasek zapinam, nie rób. <laughs> Robisz? Teraz proszę państwa, będę próbować. Oho. I teraz piłuję drzewa. Tak, proszę państwa, piłuje się drzewa. I piła stoi. Teraz trzeba pasek pociągnąć spodni. Bo za krótki pasek u mnie. <laughs> Idziemy jeszcze? Będziemy piłować?